Już tylko przez 3 następne dni będziecie mogli zdobyć darmowego skina, a właściwie cały pakiet ze skinem, lotnią, malowaniem, kilofem, całkowicie darmo dla każdej osoby. Jeśli nie, koniecznie obejrzyj ten materiał, żebyś odebrał sobie cały pakiecik. Ja już go zgarnąłem i naprawdę warto zrobić. Będzie to przypomnienie o jednym z najbardziej zapomnianych eventów, który jest teraz w Fortnite, który kończy się już za 2-3 dni, więc każdy chce, żeby po prostu sobie zgarnął te rzeczy, bo naprawdę jest to kilka tysięcy fałdolców i warto. Ale najpierw pamiętaj, żeby strzelić szybko subika, łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, mega mi to pomaga i każda osoba, która napisze teraz, którą łapeczkę zostawiła i wpisze mój kodzik do sklepu i napisze, że ma mój kodzik, dostaje z bomby serduszko. Jeszcze chwila dla partnera. Powiem Ci krótko o nowym projekcie NFT, czyli Sleepy Sloth Society. Ten projekt wyjątkowo polubiłem i opiera się on na wizerunku leniwców oraz liczby 7. Projekt zakłada wypuszczenie prawie 8000 NFT z wizerunkiem leniwca. Dla posiadaczy tego NFT są przewidziane również różne bonusy, takie jak podział profitu, unikalny merch, imprezy, integracja z Metaverse i wiele, wiele innych rzeczy. Dużym plusem projektu jest team, który świetnie ogarnia cały projekt i często organizuje na przykład giveawaye na setki dolarów, czy na przykład na darmowe NFT. Prowadzą oni również Instagram, Discorda, Twittera, TikToka. Zapraszam Was w opisie na ich sociale. Łącznie zebrali już prawie 100 tysięcy osób, więc jest naprawdę duży projekt. O co chodzi i co można zdobyć? Pierwsze co, powiemy sobie najpierw o kilofie, szybko Wam przypomnę, a zaraz powiem Wam o najlepszym pakiecie, jaki teraz możecie zdobyć. I nie, nie jest to żaden pakiet zimowy, nic z tych rzeczy, tylko dużo osób nie pamięta o jednej z promocji, która ma miejsce w Fortnite. Promocja zaraz się kończy, więc warto Wam o tym powiedzieć, żebyście sobie odebrali wszystkie rzeczy, bo jest ich naprawdę wiele. Ja odebrałem i osobiście polecam. Pierwsze co, darmowy kilof. O tym strasznie dużo osób pytało mnie, jak już odebrałem, bo ja mam nowy kilof już z 15 prezentu w Fortnite. Udało mi się go odebrać i każda osoba może go zdobyć. Jak to zrobić? Jest to mega proste. Żeby odebrać nowy kilof, musicie po prostu wejść do gry i to wszystko. I teraz dlaczego nie dostałeś kilofu? Już Ci tłumaczę. Fortnite po prostu w ciągu tego tygodnia rozdaje te kilofy, ale nie jest powiedziane, że wszystkie osoby naraz dostaną ten kilof. Co to oznacza, że jeśli nie dostaliście tego kilofu z 15 prezentu, po prostu musicie poczekać i Epic Games na 100% Wam go niedługo da. Także jeśli ktoś nie dostał, spokojnie sobie grajcie, nie musicie nic robić i mówię o tym tylko dlatego, że wczoraj na kanale właśnie tym YouTube'a, jak miałem streamka, cały czas spamił mi praktycznie tylko o prezentach przez jakieś 4 godziny, więc chciałem Wam poruszyć tą kwestię. Nie dostałeś prezentu, czekaj, tego nie da się przyspieszyć, więc po prostu musicie spokojnie i cierpliwie sobie oczekiwać, aż Epic Games przyzna Wam, da ten prezent. Kolejna sprawa, czyli ten pakiecik, o którym sobie teraz powiemy. O co chodzi? Jak wiecie, w Fortnite mamy często promocje ograniczone czasowo i tak samo jest właśnie z tą promocją. Jakiś czas temu, właściwie kilka miesięcy temu, nawet w tamtym rozdziale, mówiłem Wam o pewnej promocji, o której większość już nie pamięta. Jest to promocja, w której można zdobyć skina, malowanie, można zdobyć kilof, lotnię oraz ekran wczytywania. Z czym jest to związane? Jest to oczywiście jeden z eventów, który ma na celu przywrócić graczy, czyli oczywiście Refer a Friend. I o tym evencie Wam teraz przypomnę. Ten skin, który widzicie, może odebrać każda osoba, bez względu na to, czy ma na przykład karnet, czy płaci, czy nie. Jeśli ktoś nie ma tego karnetu, tego skina, tego pakietu, koniecznie go teraz odbierzcie. Link do tej strony znajdziecie w opisie. I jest to oficjalny event Fortnite'a i jedyne, co musicie zrobić, to wykonać na nim zadania. Zadania są banalne i możecie zrobić w ciągu kilku dni. I dlaczego o tym mówię? Bo promocja kończy się już teraz. Możecie odebrać tego skina tylko, właściwie zapisać się do eventu tylko do 11 stycznia i macie czas na wykonanie tych zadań do około marca. Dlaczego? O tym warto pamiętać? Dlatego, że faktycznie będzie można do marca robić zadania, ale nie będzie się dało już zapisać, więc jeśli nie jesteś zapisany w tym evencie, koniecznie szybko to rób, logujesz się swoim kontem Fortnite, wbijasz sobie i zdobywasz te wszystkie fajne rzeczy. I mówię o tym, bo już o tym evencie nie nagrywałem strasznie, strasznie długo, a zawsze przy końcu tych eventów ludzie zapominają, no bo Fortnite tego nie promuje, ludzie tego nie promują, a naprawdę warto sobie zdobyć te rzeczy, no bo są one wartości kilkudziesięciu złotych spokojnie, czyli kilku tysięcy fałdolców. Jak je odebrać? Po prostu po wbiciu na stronę musisz sobie znaleźć znajomego, a właściwie zaprosić znajomego, czy połączyć się z nim, który nie grał minimum miesiąc Fortnite'a, nie więcej niż tam 3 godziny, czyli jeśli masz jakiegoś znajomego, który nie grał po prostu w Fortnite'ika, możesz sobie go wziąć i z nim zrobić zadania, obaj dostaniecie rzeczy. Jeśli nie masz z kim, wbijaj na mojego Discorda, link w opisie i na bank znajdziesz kogoś do gry. Druga sprawa, co możecie właśnie zrobić, żeby to zdobyć. Generalnie musicie wykonać 5 zadań i są one banalnie proste. Pierwsze zadania są to zadania typu likwidacje, zdobądź jakieś tam top ileś w meczu, takie, które robicie dosłownie w chwilę. Wszystkie zadania jesteście te pierwsze w stanie zrobić tak naprawdę w ciągu 30 minut jakiś i nie ma z tym żadnego problemu. Za te wyzwania dostaniecie takie rzeczy właśnie jak kilof, lotnia, malowanie czy wszystko inne. No i zostaje Wam jeszcze skin. Skin jest oczywiście najlepszym itemem. No i teraz jak go odebrać? Prosta sprawa, żeby odebrać tego skina, musisz wbić 60 poziomów wraz ze znajomym. Co to oznacza? Tutaj dużo osób właśnie miało wątpliwości do tego zadania zawsze i szybko Wam po prostu go wytłumaczę. Polega to na tym, że po zapisaniu się ze znajomym, ty i twój znajomy musicie na waszych kontach wbić plus 60 leveli, czyli jeśli ty masz setny, znajomy ma zerowy, to znajomy musi wbić 60 level, ty musisz wbić 160 i wtedy dostajecie nagrodę. Obie osoby muszą mieć zrobione zadanie, ale najważniejsze, nie musicie grać razem. Dużym problemem byłoby na przykład to, że te levele trzeba by wbijać razem, dlatego że wtedy nie oszukujmy się, no ale faktycznie wbić 60 leveli w tych samych meczach, no jest troszkę uciążliwe. Tutaj wystarczy, sami to zrobicie, czyli po prostu robicie wszystkie misje z znajomym i potem sobie normalnie gracie, levelujecie, no i po prostu wbijacie te 60 leveli na plus i easy.
Teraz jak wbić te 60 leveli szybko? Pierwsze co, ja oczywiście mam poradnik do expa, jeśli ktoś chce zobaczyć, w opisie dam linka. Druga sprawa, jeśli chcesz szybko wbić level, wbijaj do mnie na streamki na tryb kreatywny. Dlaczego? Ja na streamach pokazuję, jak codziennie wbijam między 3 a 5 leveli, grając jakieś pół godziny, godzinę kreatywnego. Jest to mega świetny wynik, no i jeśli ktoś potrzebuje leveli, jest to idealna okazja, żeby akurat z tym znajomym sobie poekspić. Oczywiście do tego zaliczają się wszystkie misje, wszystkie zadania, eventy, dosłownie wszyściutko, także nie musicie się o to martwić. I też pamiętajcie, że macie właśnie prawie te 2 miesiące na wbicie tego levela, bo zapisać się możecie tylko przez te 2-3 dni jeszcze do 11 stycznia i potem system będzie całkowicie wyłączony i już nikt nie będzie mógł dołączyć. I warto jeszcze dodać o tym, że prawdopodobnie niedługo pojawi się kolejny event. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ten event Refer a Friend się skończy, to Fortnite bardzo możliwe, że w najbliższym czasie wypuści kolejny event Refer a Friend, dlatego że nie jest to już pierwsza edycja. Ten event miał już kiedyś miejsce, no i odbywał się on za pomocą jakichś tam kilofów, malowań i też można było to odbierać na stronie, ta sama zasada działania, aczkolwiek teraz jak ten event się skończy, prawdopodobnie Fortnite znowu zorganizuje ten event i będą do zdobycia po prostu inne rzeczy, także śledźcie temat, no po prostu warto sobie te rzeczy ogarniać, bo te eventy są proste, ja to robiłem z kolegą, no i nawet jeśli nie macie z kim tego zrobić, zawsze możecie wziąć jakąś randomową osobę, czy na przykład osobę, która dopiero zaczyna grać i sobie z nim zrobić te misje. Nie oszukujmy się, ale skiny są naprawdę wartościowe i Fortnite aż tak często nie rozdaje samych skinów, typu skinów do postaci, tylko jak już to jakieś kilofy. I tutaj mamy naprawdę mega solidne nagrody. Skin ja osobiście mam, grałem, naprawdę spoko, polecam. No i warto sobie to zgarnąć, bo dużo czasu Wam nie zejdzie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie. Wbijajcie kodzik SayKamstar w sklepie. Codzienny live'ik na tym kanale YouTube. Zapraszam, subik. No i życzę Wam oczywiście miłego weekendu. To było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Siema!